Cześć, drodzy widzowie! Już w styczniu 2025 roku na emerytury w Polsce czekają ogromne zmiany, które wpłyną na miliony seniorów. ZUS właśnie wydał ważny komunikat, który ujawnia szczegóły dotyczące nowych dat i kwot płatności emerytur. Co to oznacza dla Ciebie? Jeśli jesteś na emeryturze, to zdecydowanie warto znać te zmiany na wylot, bo mogą one wpłynąć na Twoje finanse już w pierwszych dniach nowego roku. Z tego filmu dowiesz się, kiedy dokładnie dostaniesz swoje świadczenia, jakie zmiany czekają na wysokość emerytur, a także jak ZUS dostosowuje system wypłat, aby był jeszcze bardziej sprawiedliwy i efektywny. Dowiemy się również, jak wygląda sytuacja z dodatkami do emerytur i co zrobić, by nie przegapić żadnej ważnej daty. Jeśli chcesz być na bieżąco z tymi ważnymi zmianami, to koniecznie zostań z nami i obejrzyj film do końca. Na pewno nie chcesz przegapić tej kluczowej wiedzy, bo to mogą być najistotniejsze informacje, które pomogą Ci w planowaniu budżetu na przyszły rok. W końcu chodzi o Twoje pieniądze. Jeśli podoba Ci się ten film i chcesz dowiedzieć się więcej na temat emerytur i innych ważnych zmian, koniecznie kliknij w lubię to i zasubskrybuj nasz kanał. Takie zmiany są na wagę złota, więc nie zapomnij o powiadomieniach, aby być na bieżąco. Jeśli jesteś seniorem lub planujesz przejść na emeryturę w najbliższym czasie, to nie ma lepszej chwili, aby zacząć śledzić zmiany w systemie emerytalnym w Polsce. ZUS po kilku miesiącach przygotowań ogłosił szczegóły dotyczące zmian, które będą obowiązywać od stycznia 2025 roku. I szczerze mówiąc, nie mówimy tu o drobnych korektach. Mówiąc wprost, zmiany te mogą mieć ogromny wpływ na wysokość Twojej emerytury oraz na to, kiedy dokładnie dostaniesz swoje pieniądze. Więc jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości lub pytania, to zapraszam do śledzenia tego filmu do końca. Pierwszą rzeczą, którą musisz wiedzieć, jest to, że zmiany dotyczące wysokości emerytur w 2025 roku mogą być dla wielu osób zaskoczeniem. Od stycznia przyszłego roku ZUS wprowadza kilka nowych zasad, które wpłyną na to, ile dokładnie dostaniesz. Jak się okazuje, jednym z najważniejszych punktów, który wprowadza ZUS, jest modyfikacja waloryzacji emerytur. Tak, dobrze słyszysz, waloryzacja, czyli coroczna podwyżka świadczeń, która przez lata była stosowana na zasadzie prostego przelicznika, teraz przejdzie spore zmiany. Co to oznacza? Otóż ZUS będzie stosować inne kryteria, uwzględniając nie tylko wskaźnik inflacji, ale także tempo wzrostu wynagrodzeń w kraju. Taki krok ma na celu bardziej sprawiedliwy podział środków i lepsze dostosowanie wysokości emerytur do realiów gospodarczych. Jak to wpłynie na Twoją kieszeń? Warto to wiedzieć, bo zmiany te mogą oznaczać zarówno wyższe, jak i niższe świadczenia w zależności od sytuacji finansowej kraju. Ale to nie wszystko.
Kolejną dużą zmianą w 2025 roku jest sposób wypłacania świadczeń. ZUS wprowadza zupełnie nowe terminy wypłat, które mogą różnić się od dotychczasowych. Wiemy, że wielu seniorów przyzwyczaiło się do tego, że emerytura wpływa na konto w określonych miesiącach i dniach. Teraz jednak trzeba będzie zwrócić szczególną uwagę na kalendarz, bo ZUS postanowił uporządkować daty wypłat. Część osób będzie dostawać swoje świadczenia w pierwszej części miesiąca, inni w drugiej. I chociaż zmiana ta ma na celu poprawę organizacji systemu, może ona początkowo wywołać pewne zamieszanie, szczególnie u tych, którzy nie śledzą na bieżąco komunikatów ZUS. Dlatego, zanim nowy rok zacznie się na dobre, warto zapoznać się z dokładnymi datami płatności swojej emerytury. To, co również warto podkreślić, to fakt, że ZUS stawia na większą transparentność systemu emerytalnego. Od teraz seniorzy będą mieli możliwość dokładnego śledzenia, jak obliczane są ich świadczenia dzięki nowym narzędziom dostępnym online. ZUS przygotował specjalną platformę, na której będziesz mógł monitorować historię swoich składek oraz prognozowaną wysokość przyszłych świadczeń. Co to oznacza w praktyce? To, że będziesz miał pełną kontrolę nad tym, ile składek opłaciłeś przez lata i jak to wpływa na twoją emeryturę. To ważne, szczególnie w kontekście zmian waloryzacyjnych, które mogą sprawić, że twoje świadczenie będzie się zmieniać z roku na rok. Ale to, co chyba najbardziej interesuje wielu seniorów, to zmiana dotycząca dodatków do emerytur. W 2025 roku ZUS planuje wprowadzenie nowych świadczeń dodatkowych, które będą dostępne dla osób znajdujących się w trudnej sytuacji materialnej. Jeśli więc jesteś w sytuacji, w której twoje podstawowe świadczenie emerytalne nie wystarcza na pokrycie codziennych wydatków, to warto zapoznać się z tymi nowymi regulacjami. ZUS zapowiada, że dodatkowe świadczenia będą przyznawane na podstawie indywidualnej oceny sytuacji, co oznacza, że każda osoba ubiegająca się o taki dodatek będzie musiała przejść przez określoną procedurę, w której zostanie uwzględniony nie tylko twój dochód, ale i potrzeby związane z opieką zdrowotną, kosztami życia czy stanem mieszkaniowym. To może być prawdziwym wsparciem dla wielu seniorów, którzy zmagają się z rosnącymi kosztami życia. Warto również wspomnieć o nowym systemie informacyjnym, który będzie dostępny dla seniorów. ZUS zapowiada, że w 2025 roku uruchomi specjalną infolinię, która będzie dostępna 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Dzięki temu każda osoba, która ma jakiekolwiek pytania lub wątpliwości dotyczące swojego świadczenia emerytalnego, będzie mogła szybko skontaktować się z pracownikami ZUS i uzyskać odpowiedzi na nurtujące pytania. To ogromna zmiana, która ma na celu zlikwidowanie kolejek do punktów obsługi oraz uproszczenie całego procesu obsługi klientów. ZUS zdaje sobie sprawę, że dla wielu osób system emerytalny jest trudny do zrozumienia, dlatego postanowił wprowadzić rozwiązania, które pozwolą seniorom szybciej i łatwiej uzyskać pomoc w każdej sprawie.
Jednak ZUS to nie tylko nowe zasady wypłat i zmiany w wysokości emerytur. Istotną częścią reformy systemu emerytalnego w Polsce jest również zachęcanie do dłuższej aktywności zawodowej. W związku z tym ZUS wprowadza nową ofertę dla osób, które decydują się kontynuować pracę po przejściu na emeryturę. To świetna wiadomość dla tych, którzy czują się na siłach, by pracować, ale nie chcą rezygnować ze swojego świadczenia. W 2025 roku ZUS zaproponuje atrakcyjne rozwiązania, które pozwolą seniorom na łączenie emerytury z wynagrodzeniem, bez utraty części emerytury. To może być świetna okazja, by dorobić sobie do pensji, zwłaszcza w obliczu rosnących kosztów życia. Nowe przepisy wprowadzają także szereg zmian w zakresie świadczeń rehabilitacyjnych i rentowych. ZUS planuje uprościć procedury związane z uzyskaniem takich świadczeń, a także poprawić ich dostępność. Jeśli więc jesteś osobą, która wymaga stałej opieki zdrowotnej lub rehabilitacji, to od stycznia 2025 roku możesz liczyć na szerszą ofertę wsparcia. Dodatkowo ZUS chce skupić się na poprawie jakości opieki nad osobami z niepełnosprawnościami, co może znacząco wpłynąć na poprawę jakości życia wielu seniorów w Polsce. Przechodząc do kwestii praktycznych, warto także zwrócić uwagę na zmiany w zakresie podatków, które również wejdą w życie w 2025 roku. ZUS przewiduje, że część seniorów będzie mogła liczyć na obniżenie podatków od swoich emerytur. Warto zapoznać się z tymi szczegółami, ponieważ zmiany podatkowe mogą sprawić, że Twoja emerytura będzie jeszcze bardziej dostosowana do Twoich potrzeb. ZUS przewiduje, że nowy system będzie bardziej elastyczny i przyjazny dla seniorów, co pozwoli na lepsze dostosowanie wysokości świadczeń do realnych potrzeb. I tak jak mówiłem na początku, 2025 rok to prawdziwa rewolucja w systemie emerytalnym w Polsce. ZUS postawił sobie za cel uproszczenie całego procesu, ale również uczynienie go bardziej sprawiedliwym i transparentnym. Dzięki nowym narzędziom online, szybszemu dostępowi do informacji oraz bardziej elastycznym zasadom wypłat, system ma być bardziej przyjazny dla seniorów, którzy będą mogli liczyć na więcej wsparcia i łatwiejszy dostęp do swoich świadczeń. Dzięki temu, że ZUS wprowadza te zmiany, seniorzy zyskają większą pewność, że ich świadczenia są na czas i dostosowane do rzeczywistej sytuacji finansowej kraju. Pamiętaj, że te zmiany mogą oznaczać różne kwoty wypłat w zależności od tego, w jakiej jesteś sytuacji zarówno finansowej, jak i zdrowotnej. Warto więc zainwestować czas w zapoznanie się z nowymi zasadami, aby uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek. Ponadto ZUS stawia na edukację seniorów. Będą dostępne materiały informacyjne, które wyjaśnią każdą zmianę w prosty sposób, by każdy mógł je zrozumieć. Nie musisz być ekspertem, by wiedzieć, jak poruszać się po nowych przepisach. Nie czekaj, zacznij już teraz śledzić te zmiany, żeby nie zostać w tyle. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić żadnych nowych informacji, które pomogą Ci lepiej zarządzać swoją emeryturą w 2025 roku.